Zawód inżyniera jest zawodem twórczym. Spośród innych twórczych zawodów wyróżnia się tym, iż wykonujący go inżynierowie działają głównie w sferze materialnej, stanowiąc zasadniczą siłę napędową postępu technologicznego i gospodarczego, a w konsekwencji także cywilizacyjnego. I choć w dzisiejszym świecie, zdominowanym przez wiecznie poszukujące sensacji środki masowego przekazu, mało kto o tym pamięta, jestem dumny z wykonywanego przeze mnie zawodu inżyniera oraz dokonań w zakresie rozwoju konstrukcji i wdrażania nowych maszyn do pracy w przemyśle. Wybrane opracowania konstrukcyjne publikowane były w czasopismach technicznych, a nowatorskie rozwiązania chronione patentami. Oto szereg przykładów urządzeń, których jestem głównym konstruktorem i których wdrożenie do przemysłu nadzorowałem. Jednym z pierwszych takich urządzeń była produkowana przez Świb Świdnica wirówka cukrownicza W A trzydzieści jeden tysiąc, która uległa gruntownej modernizacji i przystosowaniu do pracy w cyklach sterowanych automatycznie. Pracy tych wirówek w cukrowni Klemensów przyglądają się kierownik działu maszyn chemicznych magister inżynier Kazimierz Trybalski oraz magister inżynier Janusz Karpiński. Widoczna teraz automatyczna, szybkobieżna wirówka cukrownicza typu W A tysiąc pięćset z mechanicznym wyładunkiem cukru to zupełnie nowa konstrukcja powstała w C B A, produkowana przez Świb Świdnica na eksport do Grecji, Maroka, Hiszpanii, Węgier i Związku Radzieckiego. Zakłady Świb Świdnica i montaż kontrolny baterii wirówek W A tysiąc pięćset przed ich wysyłką na eksport. Próby wygarniacza do mechanicznego wyładunku cukru.
Zespoły wirówki W A tysiąc pięćset przygotowane do wysyłki. Bębny wirówek oraz belka poprzeczna z gniazdem zawieszenia zespołu wirującego. Obudowy bębnów. Specjalny, wysokomomentowy, pięciobiegowy silnik produkcji Celma Cieszyn umożliwiający uzyskanie przez wirówkę pełnych dwudziestu cykli roboczych w ciągu godziny. Bęben wirówki W A tysiąc pięćset z piastą zmniejszającą szkodliwe efekty wentylacji. Tak uprzednio wykonywano piastę bębna, której szerokie łopaty powodowały szkodliwą wentylację. Każdy bęben wirówki podlegał wyrównoważaniu dynamicznemu. Pierwsza polska ciągła wirówka cukrownicza C W C sześćset do wirowania drugiej i trzeciej cukrzycy. Widzimy ją na stanowisku roboczym uzyskanym przez zdemontowanie zespołu wirującego wraz z obudową bębna ze starej wirówki o działaniu cyklicznym, której eksploatacja wymaga ciężkiej ręcznej obsługi. W wirówce C W C sześćset cukrzyca podawana jest nieprzerwanym strumieniem do wirującego bębna.
Odwirowany cukier zsuwa się samoczynnie do transportera. Wirówki C W C sześćset eksportowane były na Kubę i do Związku Radzieckiego. Przyjrzyjmy się teraz dla porównania, jak ciężką była praca przy obsłudze starych wirówek cyklicznych. Napełnianie bębna cukrzycą. Rozruch wirówki. Odwirowywanie trwające od piętnastu do trzydziestu minut. Wyłączenie silnika i hamowanie bębna wirówki. Podniesienie stożka zamykającego bęben i opróżnianie bębna z odwirowanego cukru. Po opróżnieniu bębna i opuszczeniu stożka cykl się powtarza. Automatyczne dwubębnowe wirówki poziome typu W A P dwa razy dwa tysiące jeden dla potrzeb przemysłu siarkowego i węglowego eksportowane także do Indii. Masa zespołu wirującego wraz z ładunkiem około piętnaście ton. Korpus wirówki W A P dwa razy dwa tysiące jeden w trakcie montażu i agregat elektrohydrauliczny sterujący pracą tej maszyny. Wirówki poziome o średnicy bębna tysiąc milimetrów pracujące w cyklach powtarzalnych sterowanych automatycznie, przeznaczone dla potrzeb przemysłu chemicznego i farmaceutycznego, spełniające wymogi pracy w warunkach zagrożenia wybuchem i dużą toksycznością. Oto montaż i próby odbiorcze serii tych wirówek w Świdnickiej Fabryce Urządzeń Przemysłowych.
Próby działania niwelatora zapobiegającego wibracjom podczas napełniania bębna wirowaną mieszaniną oraz wygarniacza opróżniającego bęben z odwirowanego produktu. Wirówki trójkolumnowe F I osiemset z napędem hydraulicznym przystosowane do pracy w warunkach zagrożenia wybuchem i agregat sterujący pracą tej maszyny.
Wirówka trójkolumnowa F I tysiąc z mechanicznym rozładunkiem i napędem hydraulicznym przystosowana do pracy w warunkach zagrożenia wybuchem. Ciągła, osadzająca ślimakowa wirówka F I sześćset do odwadniania osadów ściekowych. Ciągła, osadzająca ślimakowa wirówka F I sto pięćdziesiąt do prac badawczych. Dalszy rozwój konstrukcji i produkcję tych maszyn przejęły zakłady Spomasz Wronki. Pierwsza polska ciągła wirówka pulsacyjna F I tysiąc z bębnem jednostopniowym pracująca na oddziale odlewni w Lewnic przy regeneracji mas formierskich. Liczne zalety eksploatacyjne ciągłych wirówek pulsacyjnych spowodowały dalszy rozwój ich konstrukcji w C B A. Tak powstały wirówki C W P tysiąc przez dwa K i C W P tysiąc przez cztery K z bębnami F I tysiąc w wersji dwu- i czterostopniowej, wirówka C W P osiemset przez cztery K z czterostopniowym bębnem F I osiemset oraz wirówki C W P czterysta przez dwa K z dwustopniowym bębnem F I czterysta. Widzimy teraz wirówki C W P tysiąc przez dwa K zainstalowane w kopalni Dębieńsko na oddziale odsalania wód dołowych. Ze względu na otwarcie obudowy bębna znacznie obniżono ich wydajność. Ponownie Świdnicka Fabryka Urządzeń Przemysłowych i montaż zespołu wirującego wirówki C W P tysiąc przez cztery K.
Korpus tejże wirówki. Mieszadło zamknięcia krystalizatora zasilającego wirówkę wirowanym produktem. Obróbka tłoka hydraulicznego pulsatora wirówki. Zespół silników pomp napędzających hydrauliczny pulsator wirówki. Próby odbiorcze ciągłej wirówki pulsacyjnej C W P tysiąc przez cztery K. Ciągła wirówka pulsacyjna z bębnem czterostopniowym F I osiemset.
To piec taki, piec taki.
Ciągła wirówka pulsacyjna z bębnem dwustopniowym F I czterysta. Wirówka przeznaczona jest do pracy w warunkach zagrożenia wybuchem i silną toksycznością. W zależności od załączenia jednej lub dwóch pomp zmienia się częstotliwość pracy pulsatora. Wirówka pracująca w warunkach zagrożenia wybuchem i dużą toksycznością. Każde otwarcie wirówki może być dokonane tylko w masce przy zachowaniu szczególnej ostrożności.
W mojej pracowni oprócz wirówek konstruowano i wdrażano do przemysłu także wiele innych maszyn i urządzeń, jak na przykład zamknięcia hydrauliczne warników cukrzycowych lub widziany teraz młynek tarczowy dla potrzeb farmacji wyposażony w filtry zapobiegające zanieczyszczeniu mielonego produktu oraz pyleniu. Oto wersja młynka przeznaczona do produkcji seryjnej. Zorganizowane w ramach pracowni specjalistyczne laboratorium do mechanicznego rozdziału zawiesin zapewniało prawidłowy rozwój opracowywanych konstrukcji oraz doradztwo przemysłowe w zakresie optymalnego doboru urządzeń dla konkretnych technologii przemysłowych. Działając jako dyplomowany rzeczoznawca S I M P, skonstruowałem wraz z kolegą specjalny wózek jezdny pod kamerę do telewizyjnego badania nieprzełazowych kanałów. Oto pierwsze badania przy użyciu wózka i kamery.
Aha, i tu przed kamerą się te światła świecą, nie?
Tak.
No, to, to, to jest.
To jest światło dla powoli.
No to jak frędzel potrzebny, żeby to...
Dobra.
Wycieraczkę byś musiał zamontować.
Tego drugiego.
Wajzlo. To jest wajzlo, bo nie ma tego.
To jest tak?
No właśnie, właśnie, mi się też tak wydaje.
Musi tu dwóch trzymać, pan sam nie, nie utrzyma. Pan za przód kamery nie łapie.
Powolutku jedziemy. Do przodu.
Pokona te. Ta, o, widać, jak się tutaj wlewa do tej dziury, tak.
Mhm. Tak, tak, wlewa się i potem rozlewa, po czym odpływa.
Tak. Ciekawe, czy pokona tę dziurę, tak.
Pokona.
Bo przejechał wtedy, tak?
Przejechał przez dziurę.
Przejechał.
Jedzie dalej.
Jedziemy dalej.
I doskonale widać kanał.
Tak.
Ciekawy jestem.
Ma pan jakieś zapałki?
To ja już go widzę przez, przez dwa telewizory.
Ta.
Jeszcze coś widać, tak?
I jeszcze coś widać.
Stop, tak? Co tutaj się dzieje? Następna jakaś dziurka.
Znowu. No to samo.
Tak, no.
Też jest złącze i też jest dziura.
Stoimy. Jeszcze będę chciał zdjęcia porobić później,
Góra złączenia jest zawsze dobra.
A czy ona jest dobra w tym sensie, że jest, że widać, że jest równo ułożona, natomiast jest
jeżeli panu nie będzie.
Tak.
niedobra, bo jest już, już jest wypłukana, nie ma, nie ma wypełnienia.
Już następne złącze widać.
Ale jest to taka dziura, przez którą ten wózek przejedzie jeszcze, czyli że zawsze...
Tak, to jest takie trzeba.
To jest coś takiego.
O, to jest coś takiego, o.
Mhm.
No, no dobrze, jedziemy dalej.
A tamten, a tamten widać lepiej.
Mm, mm, mm.
Jest dokładniejszy tam.
Nie to.
Jeziorko, kanałek.
Znaczy, dokładniejszy to jest ten mały.
Oto początki mojej działalności zawodowej i zespół koleżanek i kolegów, których udało mi się uchwycić, gdy miałem w ręku kamerę. Ale przez czterdzieści sześć lat mojej działalności zawodowej tych koleżanek i kolegów było nieporównywalnie więcej. Wszystkich ich pamiętam i wspominam serdecznie, gdyż oni to właśnie dzięki swym umiejętnościom zawodowym i wiedzy, a także życzliwej współpracy stanowili bazę dla moich osiągnięć zawodowych. Oto grupa moich koleżanek i kolegów zebranych z okazji konferencji wirówkowej. Od lewej stoją Barwacz Emilian, Bularz Roman, Krzysztański Jarosław, Kędziorko Szulc Bogumiła, Jarosz Barbara, Delanowska Władysława, Batko Jerzy, Ambroszczyk Chmarzyńska Irena, Grabowski Jerzy, Kalicki Stefan, Trybalski Kazimierz, Karpiński Janusz, Sieracki Alfred i Ciechanowski Adam. Prowadzone w dziale maszyn chemicznych oraz pracowni wirówek prace nad rozwojem konstrukcji wirówek i filtrów zostały dwukrotnie wyróżnione nagrodami zespołowymi trzeciego stopnia przyznanymi przez Prezydium Stowarzyszenia Inżynierów Mechaników Polskich. Za osiągnięcia w dziedzinie rozwoju konstrukcji i wdrażania do przemysłu maszyn chemicznych zostałem odznaczony odznaką Zasłużony dla C B A oraz Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski.